Chciałem podzielić się z wami myślą, która zmieniła moje życie. Wszystko jest jak sen, dlatego wszystko jest możliwe. Wiele lat temu uwierzyłem w słowa nauczyciela medytacji. Być może dlatego mimo wielu lat pod górkę dziś mogę powiedzieć wam o sobie. Jestem inwestorem, doradcą biznesowym, menedżerem, ojcem, ojcem pięciorga dzieci. Tak jak widzicie, wszystko jest możliwe. Nazywam się Wojtek Szapiel i opowiem o tym, że motywacja w życiu jest pierwszym ważnym elementem sukcesu, ale nie jedynym. Jeśli chcecie być skuteczni, musicie posiadać jeszcze umiejętności i odpowiednie narzędzia. Sam również dwanaście lat temu, będąc zainspirowany motywacją przynoszenia pożytku innym, opuściłem wygodne, korporacyjne życie. Pomyślałem, że biznes, będąc w motywacji chęci przynoszenia pożytku innym, pomyślałem, że biznes może być dobrym miejscem do tego. Zainspirowałem kilku partnerów, założyliśmy fundusz Venture Capital, zainwestowaliśmy w kilkadziesiąt firm. W teorii odnosiliśmy sukcesy. Zostaliśmy zauważeni w Europie, otrzymując w dwa tysiące dziesiątym roku nagrodę Impact Investment of the Year. Był splendor, poklepywanie po ramieniu, zainteresowanie mediów. Jednak w praktyce nie wszystkie firmy, w które zainwestowaliśmy, rozwinęły się. To było bolesne, aczkolwiek bardzo pouczające doświadczenie. Na własnej skórze doświadczyłem, że większość inwestycji venture capital zawodzi. Nie dlatego, że produkt jest zły lub że rynek nie istnieje. Gdyby tak było, nie zainwestowalibyśmy na samym początku. Głównym powodem niepowodzenia startupów jest słaba realizacja. W Stanach Zjednoczonych przeciętny startupowiec to osoba po czterdziestce, która w swoim C V ma wpisane co najmniej dwie funkcje dyrektorskie. W Polsce startupy zakładają dwudziestoparolatkowie. Prosto po uczelni. Może i mają wiedzę, ale nie mają doświadczenia. Często pracujemy z ludźmi, których wiedza głównie pochodzi z, z wykładów akademickich, a mają to od innych ludzi, którzy również są teoretykami. Nie pracowali w prawdziwych firmach, nie mówiąc, nic, nie mówiąc już o zarządzaniu nimi. Przy tej okazji przyjrzyjcie się, jak wygląda rynek firm w Polsce. Co roku zakładane jest około trzystu tysięcy firm, a niewiele z nich osiąga sukces. Na każde sto startupów technologicznych powstałych w Polsce w ciągu dwóch lat zaledwie dwadzieścia przetrwa, a tylko dwa odniosą sukces. W ciągu kolejnych pięciu połowa z tej grupy zbankrutuje.
Jak widzicie, bycie przedsiębiorcą i inwestorem wiąże się z popełnianiem wielu bolesnych błędów. Ja również popełniłem ich wiele, ale z czasem moja, moja, moje postrzeganie ich zaczęło się zmieniać. Przestałem patrzeć na nie jako błędy, ale zacząłem traktować je jako cenne lekcje. To proste odkrycie zmieniło moją wizję i strategię. Postanowiłem znaleźć mistrzów, którzy pozwolą odpowiedzieć mi na trzy podstawowe pytania. Po pierwsze, co jest najważniejsze, żeby zbudować firmę, która odniesie trwały sukces? Po drugie, jeśli, dlaczego się dzieje tak, że firmy po udanym starcie później nie rozwijają się, a wiele z nich bankrutuje? I po trzecie, może najważniejsze, jak zwiększyć statystykę, jak zwiększyć skuteczność firm, firm, które powstają. Zauważyłem również, że sukces i porażka nie są dziełem przypadku, nie wydarzają się z dnia na dzień. Sukces zostawia ślad. Jeśli się temu przyjrzymy, zauważymy pewien powtarzalny wzorzec. Inwest- Inwestorzy takiego typu jak Warren Buffett, Carl Icahn czy Andreessen Horowitz czy Ray Dalio są zaangażowani w, w poszukiwanie alfa. To znaczy inwestują w takie firmy, które mają to coś, dzięki którym mogą osiągnąć trwałą przewagę rynkową. Alfa i beta to są terminy powszechnie znane w branży inwestycyjnej. Beta oznacza relację pomiędzy ryzykiem i zwrotem. Inaczej mówiąc, im bardziej ryzykujemy, tym większy oczekujemy zwrot. Alfa natomiast jest jak Yeti w biznesie. Jak wygląda? Gdzie jest? Jak go znaleźć? Jedno jest pewne, istnieje. Jest jak święty Graal. A ja już wiem, jak go znaleźć. Sam również zaangażowałem się w poszukiwanie alfa, ale zupełnie z innej perspektywy. Chciałem zrozumieć, jak przedsiębiorczy menedżerowie mogą zbudować firmę, która odnosi trwale, trwałe sukcesy. Na Uniwersytecie Stanforda, na którym studiowałem, dowiedziałem się o profesorze Eriku Flamholtzu z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Los Angeles. Profesor Flamholtz od ponad trzydziestu lat zajmuje się tematyką badania sukcesów i porażek organizacji. Pracując we wszystkich geografiach świata z firmami różnych formatów, od startupów do firm wielkich z listy Fortune pięćset. Razem z profesorem i Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości przeprowadziliśmy projekt badawczy. Chcieliśmy zrozumieć, czy istnieje zestaw powtarzalnych zmiennych, powtarzalnych czynników, które de- determinują sukces i porażkę organizacji.
Inaczej mówiąc, chciałem odnaleźć, chciałem znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego osiemdziesiąt startupów upada, a osiemnaście ledwo utrzymuje się na rynku. Nasza odpowiedź: growing pains. Bariery wzrostu, czyli growing pains, pojawiają się wtedy, kiedy infrastruktura firmy jest nieodpowiednia do etapu jej wzrostu lub jej wielkości. Żadna inna metodyka w obszarze zarządzania strategicznego nie ma tak solidnej podbudowy empirycznej. Przebadaliśmy w Polsce już ponad siedemset firm, a w bazie mamy kilka tysięcy firm z całego świata. W efekcie badań powstała soczewka, która skupia kluczowe czynniki determinujące sukces i porażkę organizacji. Piramida rozwoju organizacyjnego. To sześć kluczowych czynników, które decydują o sukcesie i porażkach organizacji. Ich, ich ułożenie i kolejność ma znaczenie. Jak widzicie, głównym budulcem piramidy jest rynek. Rynek, który zawiera zbiór istniejących i potencjalnych klientów, a także konkurentów przedsiębiorstwa. Powinien być celem rozwoju całej reszty organizacji. Oznacza to, że produkty i usługi oferowane przez firmy powinny od, od, odpowiadać na potrzeby i uwzględniać ofertę konkurencji. Powiecie, oczywiste. Macie rację, oczywiste. Więc dlaczego nie jest to powszechnie przestrzegane? Dlaczego tak wiele firm, o których codziennie słyszymy, które, które, które osiągają bankructwo, nie spełnia tej podstawowej reguły? Wszystkie czynniki tutaj opisane zostały przebadane, poprzedzone badaniami. Powstało na ten temat zapewne wiele doktoratów, a być może i habilitacji. Jednak nigdy wcześniej nie zostały zebrane i przebadane w, ca- w całości. Nasz unikalny wkład polega na tym, że zebraliśmy jako, w jeden spójny system zintegrowanych czynników, które tylko jako całość, jako, jako funkcjonujące razem opisują sukces i porażkę organizacji. Myślenie to prowadzi do, do pewnej zasady strategicznej. Myśl której przedsiębiorstwo, aby osiągnąć sukces, musi być zaprojektowane lub dostosowane do konkretnego celu na rynku. Wiele startupów jest zaprojektowane tylko po to, aby przyciągnąć zainteresowanie, wzbudzić zamiesza- pewne zainteresowanie, zamieszanie na Facebooku, a, a nie po to, żeby spełnić pe- pewną określoną potrzebę rynkową. W konsekwencji nie zarabiają na siebie i tworzą produkt, na który nie ma w ogóle zapotrzebowania. Polskie firmy nie mają problemu z produktami i usługami. Głównym wyzwaniem polskich firm jest, są nieefektywne systemy zarządzania, czyli brak dobrych menedżerów, nieefektywna organizacja i niewłaściwe zagospodarowanie zasobami. Wiele polskich firm ma szansę stać się globalnymi liderami, ale tylko pod, wy, pod warunkiem, że usuną te przeszkody.
Z naszego badania jednoznacznie wynika, że firmy, które rozwijają się poprzez, poprzez innowację technologiczną, mają niskie bariery wzrostu i systemy zarządzania dostosowane do tego, aby maksymalnie skalować produkty i usługi. Firmy zarządzane przez skutecznych menedżerów mają dużo większą dynamikę przychodów. Połowa z nich jest bardziej rentowna, dynamicznie rosną, mają większą dynamikę przyrostu pracowników i co najważniejsze, są lepszymi eksporterami. Oznacza to, że skutecznie konkurują w globalnej gospodarce. Podsumowując, przedsiębiorczy menedżerowie mogą stworzyć, mogą zbudować organizację, która będzie trwale odnosiła sukcesy, czyli mogą znaleźć świętego Graala, o którym wspominaliśmy. Możliwe jest to na dwa podstawowe sposoby. Po pierwsze, precyzyjne, dokładne zdefiniowanie fundamentu biznesu, czyli określenie koncepcji biznesowej, misji strategicznej, czyli celu, który firma chce osiągnąć w mierzalnej perspektywie najbliższych trzech do pięciu lat oraz określenie podstawowej strategii. Po drugie, firmy mogą osiągnąć inkrementalne alfa poprzez stworzenie przewagi konkurencyjnej w trzech najwyższych warstwach piramidy, czyli poprzez odpowiednie zdefiniowanie i zaprojektowanie systemów operacyjnych, systemów zarządzania oraz odpowiednie, właściwe zaprojektowanie kultury organizacyjnej. I wszystko to jest możliwe, jeśli przedsiębiorczy menedżerowie znają odpowiednie metody i są wyposażeni w odpowiednie narzędzia. I cytując słowa popularnej piosenki, bo jeśli chcemy zrobić biznes, to zróbmy też i pieniądze. Bo o to nam wszystkim chodzi i tego wam wszystkim serdecznie życzę.